Panie prezesie, jakie nowości Państwo prezentują na tegorocznej edycji MSPO?
No może zacząłbym od tematu związanego z tkaninami. Wprowadziliśmy szereg nowych, przez ostatni rok szereg nowych tkanin od 40 paru gram aż po ponad 300, w zależności od tego, jakie są wymagania klientów. I to materiały, które są i na śpiwory, i na ubiór żołnierzy, na kurtkę 130, kurtkę 127, poncho przeciwdeszczowe, także szereg tkanin, które spełniają wszystkie wymagania zarówno wytrzymałościowe, tarcia, rozdarcia, jak i wszystkie związane z bliską podczerwienią, reemisją, tak żeby żołnierz był ukryty też nie tylko przed wzrokiem, ale też przed sprzętem, który mamy obecnie dostępny na polu walki czy też na ćwiczeniach. Po aspekcie munduru i jego ubioru przechodzimy do następnych etapów, czyli poncza antydronowego, czyli w tym momencie już mamy bliską podczerwień, mamy noktowizję i przechodzimy do ochrony termalnej, czyli mamy na polu walki teraz bardzo popularne drony z kamerami termalnymi, gdzie żołnierze bardzo łatwo jest wykryć i firma Miranda wprowadziła rozwiązania poncza antydronowego, czyli tak naprawdę termiki, termowizji nie widać. Jeżeli żołnierz ubierze poncho na siebie, jest bardzo trudno, oczywiście nie jest tak, że jest niewidoczny całkowicie, ale bardzo trudno jest go wykryć. W ofercie Mirandy mamy mobilny kamuflaż. Tutaj jest pokazany wóz jednego z naszych klientów, który do naszych wojsk specjalnych dostarcza ten pojazd. My ubieramy go w kamuflaż mobilny. I tutaj już dochodzi oprócz zakresu bliskiej podczerwieni, noktowizji, kamer termalnych, dochodzi nam aspekt radarowy i nasze pokrycia mobilne tak samo obsługują tę część, czyli rozpraszają fale, pochłaniają fale, tak że nie jest widoczne dla kamer zarówno termalnych, jak i kamer, jak i radarów nasz sprzęt. Przynajmniej jest tak na tyle zniekształcony, że jest bardzo trudno go jest wykryć. Kamuflaż mobilny jest nie tylko dla dużego sprzętu, tak jak tutaj oglądaliśmy przed chwilą jednostki specjalne, czy tak jak jest Rosomak czy Borsuk, ale tak samo dla mniejszych jednostek, jak to mamy wieżę strzelniczą, gdzie też warto kamuflaż mobilny wyposażyć, ponieważ te ciepło, które się wydobywa podczas strzelania, jednak w jakiś sposób trzeba rozproszyć tak, żeby kamery przeciwnika czy też radary go nie widziały. Także to też dla rozwiązań małogabarytowych też wykorzystujemy kamuflaż mobilny. Ostatnim produktem, który chciałem pokazać, jest podpinka antyradarowa, wykorzystywana od małych namiotów po bardzo duże hangary. Specjalizuje się tym, że jeżeli mieścimy samolot czy mniejszy przedmiot, nie widać ze satelitów, z dronów niczego w środku. Tak jakby namiot, hangar był pusty. Druga rzecz, mamy dowolność kształtowania, czyli od małego hangaru po wielkie rozwiązania, gdzie możemy się dostosowywać, bo jest to w środku podpinane i chroni sprzęt, który mamy w środku.
Panie prezesie, jako że siły zbrojne RP są w trakcie także przyjmowania nowego sprzętu ciężkiego do swojego arsenału, czy pracują Państwo nad okryciami maskującymi do tego sprzętu? Tutaj mam na myśli nie tylko sprzęt produkowany przez polski przemysł zbrojeniowy, ale również przez sprzęt, który jest kupowany od naszych partnerów zagranicznych.
W strategii naszego wojska jest to, żeby jak najbardziej maskować, pozorować sprzęt, który kupujemy. Niezależnie, czy jest to produkowany przez polskich producentów, czy też zagranicznych. My przygotowujemy oferty dla całego sprzętu, który trafia do Wojska Polskiego, w zależności od rozwiązań, bo wiadomo, są mniejsze, większe. Dostosowujemy się do potrzeb, jakie Wojsko Polskie zamawiające dla nas przedstawia. Miranda po prostu dostosowuje się tego i wykonuje tak, jakie są zapotrzebowania.
Jak wyglądają perspektywy również eksportu Państwa produktów? No jednak to maskowanie staje się bardzo istotnym tematem dla wielu sił zbrojnych.
Zgadza się, wyszkolenie żołnierza wiemy, ile kosztuje, więc to maskowanie wpisuje się w aspekty strategiczne. Podstawowym dla nas jest Wojsko Polskie. Armie natowskie tak samo są interesującym kierunkiem i w tym roku Miranda z kilkoma państwami natowskimi podjęła współpracę. Jednym z produktów to są poncza, które wiele tysięcy sztuk dostarczamy w tym roku dla zachodniego państwa natowskiego. Podobne rozwiązania też dla północy, dla Skandynawii. Dla dwóch państw w tym roku dostawy się rozpoczęły i nasza taka ostatnia, o której rozmawialiśmy, czyli podpinka radarowa, hangary dla F-35, dla państwa natowskiego, tym razem z południa Europy, też w tym roku dostawy się rozpoczęły. Także można powiedzieć, że Miranda w tym roku w kilku kierunkach, że tak powiem, poza Polską w Europie się znalazła. No taką ciekawostką też jest, że zaczęliśmy współpracę i pierwsze też dostawy dla dalekiej Australii. Nasz kooperant, współpracujemy z armią australijską przez naszego kooperanta, także aż na takie kierunki dalekie firma Miranda fokusuje się, bo tak naprawdę ten świat się stał dosyć mały przy tej logistyce, którą mamy obecnie.
Panie prezesie, to jeszcze na zakończenie. Jakie są plany dalszego rozwoju Państwa wyrobów?
Cały czas pracujemy, dlatego że jak wiemy, wszyscy producenci sprzętów, kamer termalnych, hiperspektralnych, wykorzystanie dronów, satelit, cały czas co roku wprowadzają nowości. My z drugiej strony musimy się zastanawiać, Oglądając te nowości, testując te nowości, jak mamy się przed nimi ukryć. Więc tak naprawdę działy B plus R, które w Mirandzie liczy ponad 30 osób, cały czas pracują nad nowymi rozwiązaniami, jak bardziej się ukryć przed tym nowym sprzętem, co naprawdę nie jest łatwym aspektem, bo naprawdę teraz do centymetra, że tak powiem, wszyscy wyszukują wszystko. No my staramy się oszukać troszeczkę przeciwnika naszymi wyrobami. Także cały czas pracujemy i cały czas wprowadzamy co roku nowości. Na przyszłych targach w Kielcach też myślę, że coś nowego też pokażemy, nad czym teraz pracujemy.